Samotnik, biologia przekonań. Samotnik to ktoś, kto nie może być w związku. Nie ktoś, kto przed trzema miesiącami rozstał się z partnerem. To ktoś, kto jest sam przez całe lata. Jako samotnik nie poznaję nikogo, z kim mogę być. Dlaczego? Ponieważ w historii rodziny były przypadki, że związki lub małżeństwa były odrzucone przez klan. Nie można wziąć z nim albo z nią ślubu. Ona albo on nie należy do naszej warstwy. Przykłady. Małżeństwo z osobą innej rasy, innego wyznania, innego statusu. Dla samotnika wolność. Mam konflikt odnośnie związku przywiązania. Szukamy w historii rodziny sytuacji z tematem chcę zachować wolność albo wspomnienia aresztu, uwięzienia, małżeństwo z przymusu, aranżowanych małżeństw, zamknięcia w zakonie. Ojciec, który chciał wyjechać gdzieś daleko i został powstrzymany. Babcia, która chciała zostać pielęgniarką lub lekarzem. Wspomnienie kogoś, kto nie mógł spełnić swoich marzeń. Niewłaściwy partner. Albo temat. Chcę zachować wolność. Konflikt związany z wolnością. Negatywny aspekt wolności. Chcę mieć swobodę dokonywania wyborów, co może prowadzić do trudności w dokonywaniu wyborów. Wybór oznacza usunięcie możliwości. Może oznaczać bycie wyeliminowanym. Może oznaczać wyeliminowanie kogoś innego. Chciałbym pokonać drugą stronę. W rzeczywistości druga osoba jest dla mnie zagrożeniem. W skrajnych przypadkach autyzm. Konflikt obieży świata. Zachodni wzorzec propaguje wolność. Ja przeciwko innym. Pozytywny aspekt wolności. Jestem wolny, więc idę naprzód z drugą osobą. Na przykład w społecznościach azjatyckich i afrykańskich osoby starsze pozostają ważną częścią swojej rodziny. Każdy ma do odegrania swoją rolę. W naszym zachodnim społeczeństwie przechowujemy starszych w określonych obszarach. Większość technologii, internet, komputery, smartfony, tablety, gry i tak dalej na pozór promuje lepsze połączenie za pośrednictwem wirtualnej rzeczywistości. Ale w rzeczywistości ma opłakane skutki z ludzkiego punktu widzenia. Skutek jest coraz więcej samotników.
Konflikt samotnika. Moja matka, ojciec i wszyscy są przeciwko mnie. Dawno temu inni ludzie byli dla mnie zagrożeniem, więc muszę się od nich uwolnić. Czego szukamy w konflikcie samotnika? Hasła. Wszyscy są przeciwko mnie. Szukamy takich sytuacji, gdzie inny człowiek był zagrożeniem, które musiałem pokonać, na przykład niechciane dzieci, chęć usunięcia ciąży, rodzice sprzeciwiający się dziecku, rodzice sprzeciwiający się sobie nawzajem, ludzie stawiający opór, przestępcy, więźniowie, bliźniak, który przeżył, matka, która zmarła przy porodzie, przekaz, aby życie mogło trwać. Ktoś musi umrzeć. Dzieci, które urodziły się martwe lub zmarły przy porodzie. Historie rodziny, w której świat zewnętrzny jest niebezpieczny. Agresja. Samotnik w przyrodzie. Niektóre zwierzęta żyją samotnie, spotykają się tylko w celach rozrodczych, na przykład zimorodek. Dlatego poszukaj wspomnień o dzieciach narodzonych z niestałych związków, romansów, przygód na jedną noc. Samotność daje mi większą mobilność, ale jestem bardziej wrażliwy i bardziej narażony. Dlatego poszukaj w planie celu potrzeby poruszania się, potrzeby zmiany miejsca z powodu uwięzienia, znalezienia się w potrzasku. Samemu można łatwiej niż w grupie uciekać i kryć się. Potrzeba ukrycia się i pozostania bycia niezauważonym. Samotnik potrzebuje rozległego terytorium, żeby się wyżywić. Poszukaj wspomnień braku przestrzeni i braku pożywienia, na przykład duża rodzina żyjąca w skromnych warunkach. Samotnik nawet w związku może być samotnikiem. Z różnych powodów, stosując różne strategie, powstrzymuję mojego partnera. Jak? Na przykład poprzez pracę, pracoholizm. Tworzę sytuacje, które oddalają mnie od partnera. Zazdrość. Jednym ze źródeł zazdrości jest rywalizacja w rodzeństwie. Strach przed utratą zainteresowania i uznania taty i mamy. Zazdrość to konflikt osobnika dominującego alfa. Konflikt posiadania, lęk przed utratą drugiej osoby. Chcę mieć przyjaciela, kochanka, rodzica tylko dla siebie, a więc próbuję pokonać drugą osobę. Dlaczego? Ponieważ jest niebezpieczna. Dlatego, gdy jestem bardzo zazdrosny, łatwiej jest zachować wolność. Poszukaj wspomnień utraty terytorium na wszystkich poziomach. Wspomnienia zawału serca, lęk przed utratą kogoś, ukochanego, dziecka, przyjaciela lub czegoś, firmy, majątku, pieniędzy.
Pozytywny aspekt zazdrości. Przykłady. W nieświadomości osoby zazdrosnej tkwi wspomnienie krzywdy wyrządzonej bliskiej osobie przez kogoś obcego. Odsuwam wszystkich, aby chronić ukochaną osobę. Inne konflikty. Chciałbym, żeby ktoś był dzięki mnie szczęśliwy. Chcę, żeby ktoś dzięki mnie zaspokoił swoje potrzeby. Jako że nie jesteśmy zazdrośni o wszystko, musimy odkryć przedmiot naszej zazdrości. Osoba zazdrosna doświadcza poważnego obniżenia poczucia własnej wartości, ponieważ ma świadomość, że nie postępuje sprawiedliwie, ale musi tak robić. Jaka była w tej historii niezaspokojona potrzeba?